Dobrze, wracamy do tego Avensisa. Tu jest wyciągnięty cały światłowód wraz z modułami L E D. No cały, cały taki zestaw, który tutaj został tylko odpięty w lampie. E, mam tutaj uszykowane nowe moduły, nowe oryginalne Koito moduły, e, czyli moduły L E D razem z radiatorem, okablowaniem, ale co ważne, najważniejsze z tego wszystkiego to jest światłowód, bo ile L E D można nawet jak są upalone, przebarwione, można wylutować, zmienić. E, no to ze światłowodem, jeżeli jest zniszczony, światłowód to jest taka e, akrylowa ru-, rurka, czyli plastikowa tak naprawdę. Jeżeli to się zdeformuje, upali, przypali, no to mm, już nie jest do uratowania. Trzeba to po prostu wypierdzielić i wymienić na nowy. To jest ważne. Tutaj ta końcówka, żeby była gładka, prosta i przejrzysta, żeby przewodziła, e, ładnie cały strumień światła. Tak to wygląda. I teraz roz-, to chyba rozwiewa już wasze wątpliwości. Nie ma górnego i dolnego światłowodu. To jest po prostu jed-, jedna całość. Cały światłowód to jest góra i dół. To jest jeden światłowód.